Dobry wieczór Państwu, Marcin Janowski z Bydgoszczy. Chciałem Państwu zaprezentować alternatywny ustrój gospodarczy do aktualnego. W skrócie mówiąc, kolektywizm indywidualistyczny lub też indywidualizm kolektywistyczny, ale akurat kolektywizm indywidualistyczny. No, charakteryzuje się to przede wszystkim u zasady swojego działania połączeniem dwóch skrajnych frakcji, dwóch skrajnych ideologii, a mianowicie ideologii indywidualistycznej i ideologii kolektywistycznej, połączenia w wspólnym kompromisie, wspólnym ciągle wypracowującym się kompromisie, jaki byłby właśnie kolektywizm indywidualistyczny. Nasuwa się pytanie, jaki interes i kto by w tym miał, żeby tak, że tak powiem, osiągać to jakieś wspólne, żeby tutaj osiągać w ogóle jakieś wspólne kompromisy. Wynikałoby to niejako po prostu z współrywalizacji dwóch skrajnie przeciwnych frakcji, jakim by byli właśnie kolektywiści i indywidualiści. Właśnie zasada działania tego ustroju przewiduje to, że uwarunkowaniem do jego prawidłowego funkcjonowania byłoby to, że musiałyby istnieć właśnie te dwie przeciwne skrajności, te dwie przeciwne frakcje, żeby lewica była autentycznie taką prawdziwą lewicą, która charakteryzuje się poglądami typowo wręcz komunistycznymi, a prawica typowo wręcz skrajnie prawicowa, czyli charakteryzująca się poglądami typowo kapitalistycznymi. Pytanie, po co dwie takie przeciwne frakcje, po co w ogóle łączyć takie skrajności? Wielu sugeruje, że sam kapitalizm w swoim liberalizmie i w całokształcie właśnie tego liberalizmu funkcjonowania jest bardzo dobry i tutaj nie ma potrzeby, żeby to zmieniać i że opiera się wszystko na takiej właśnie rywalizacji, konkurencji i w związku z tym wymusza na ludziach ciągłą pracę, rozwój i ewolucję taką gospodarczą. Teoretycznie w założeniu podstawowym to faktycznie kapitalizm tak działa, proszę Państwa, to się w 100% zgodzę, że kapitalizm w swojej teoretycznej podstawie działania tak właśnie działa, że wymusza poprzez naturalną konkurencję i współrywalizację możliwie jak najlepsze wytwarzanie produktów i usług. Ale w sytuacji, kiedy ten kapitalizm jest niekontrolowany albo kontrola nad nim jest praktycznie nikła albo słaba, tak jak to próbuje robić rząd, kontrolując różnego rodzaju większe czy bardzo gigantyczne przedsiębiorstwa, albo wręcz jakieś struktury korporacyjne, albo jakieś kartele korporacyjne, no to tutaj, proszę Państwa, ta cała ideologia tego pięknego kapitalizmu w założeniach idzie w gruzy, dlatego że kapitalizm docelowo zmierza w monopolizm, w typowy kierunek monopolistyczny. I pytanie dlaczego? Z natury rzeczy wszędzie jest poszukiwanie możliwie jak najprostszego rozwiązania, czyli jak najprostszej drogi. To jest naturalne, że nikt sobie nie będzie nic robił pod górkę, tylko będzie szukał możliwie jak najprostszego rozwiązania, żeby ogólnie najlżej się żyło, najłatwiej funkcjonowało, czyli to w skrócie mówiąc iść na łatwiznę. Po co jakieś duże firmy, przedsiębiorstwa, korporacje mają z sobą współzawodniczyć, mają się zwalczać, jak mogą po prostu po cichu się dogadać, jak mogą po cichu założyć kartele, a w efekcie końcowym, wskutek początkowo założonych tych karteli, wskutek fuzji, jakie widzimy cały czas na dzień dzisiejszy, jakie powstają między różnego rodzaju dużymi przedsiębiorstwami, powstaje końcowo w etapie końcowym jeden wielki moloch, jedno wielkie przedsięwzięcie, które się oczywiście składa z jakiejś grupy korporacji, wielu korporacji nawet, ale generalnie one już z sobą nie współrywalizują, proszę Państwa. Ta grupa gigantyczna, czy ta kampania korporacyjna, ona fizycznie stanowi już taki jeden gigantyczny moloch, który rządzi się własnymi prawami, jak państwo w państwie. Opanowuje rynek dystrybucji, czyli handel, opanowuje rynek produkcji, kontrolując właśnie taką produkcję w Chinach, w Indiach i wszędzie, gdzie się da na świecie, gdzie nie ma jako takich praw pracowniczych, jest jakiś wyzysk, nie ma spełniania żadnych norm ochrony środowiska, produkty też nie muszą spełniać praktycznie żadnych certyfikatów jakości, tam niby tyle, żeby się nie psuło, ale tu nie ma nic konkretnego, nie ma żadnych konkretnych wytycznych. No i wówczas wszyscy ewentualni przedsiębiorcy, w tym wszystkie przedsiębiorstwa w tej pozornie ładnej strukturze kapitalistycznej Wszystkie przedsiębiorstwa z Europy, ze Stanów Zjednoczonych i ogólnie z tego świata zachodu, no nie mają jak rywalizować z takimi korporacjami. Nie mają jak rywalizować, bo one w podstawach są niewspółmiernie tańsze. W wytwarzaniu produktów one po prostu nie muszą spełniać szeregu wymogów tych, które my tu musimy spełniać w Europie, czy w Stanach, czy w całym tym tak zwanym świecie zachodu, czyli Kanada i tak dalej, <clears throat> Australia, no i chodzi tu, Japonia, no nie będę wymieniał, chodzi tu fizycznie o nieuczciwą konkurencję. System kolektywistyczno-indywidualistyczny, jego głównym zadaniem byłoby monitorowanie takich właśnie gigantycznych monopolistów kapitalistycznych, takich monopolistów właśnie struktur korporacyjnych i tak dalej, docelowo likwidacja tego typu korporacji, tego typu właśnie monopolii, a promowanie i wspomaganie przedsiębiorstw małych, średnich, ewentualnie dużych, ale nie połączonych w żadne kartele. Owszem, mające między sobą różnego rodzaju kontrakty, umowy na wspólne wytwarzanie jakiegoś tam produktu, ale funkcjonujące jako niezależne przedsiębiorstwa, które mimo wszystko z sobą konkurują i które mimo wszystko nie mają możliwości zawierania takich kontraktów, jak to się dzieje w korporacjach, czyli innymi słowy, jeżeli któreś z tych przedsiębiorstw będące w jakimś kontrakcie zaczęłoby się przestawać wywiązywać ze swoich obowiązków, no to automatycznie wypada z gry i w jego miejsce wchodzi inne przedsiębiorstwo, a nie ma jakichś takich po prostu powiązań, jak w korporacji, gdzie głównymi zasadami działania właśnie takich gigantycznych molochów, takich struktur korporacyjnych, bo tu ja nie mówię o jednej korporacji, ja mówię tu o potężnej grupie wielu korporacji, które się składają na gigantycznego molocha. I po prostu głównym celem działania takich molochów to jest wyeliminowanie konkurencji. Wyeliminowanie konkurencji praktycznie tak, żeby oni dyktowali warunki. I struktura właśnie kolektywistyczno-indywidualistyczna powodowałaby, że z jednej strony kolektywiści, jako ci właśnie komuniści, z drugiej strony ci kapitaliści. Kapitaliści by tworzyli typowe, prywatne, większe, mniejsze, średnie przedsiębiorstwa, a kolektywiści by trzymali temat, uniemożliwiając łączenia się tych struktur gospodarczych, czyli tych przedsiębiorstw w jakieś kartele, w jakieś wielkie molochy, w jakieś wielkie monopolistyczne molochy, które by po prostu monopolizowały jakieś obszary rynkowe.
I tu wszelka praca byłaby właśnie w rękach tych kolektywistów, którzy fizycznym ich zadaniem byłoby przeciwdziałanie monopolizacji rynku przez struktury prywatne. A tych by było, a zasadą działania indywidualistów, czyli kapitalistów, no to tak jak jest, tworzenie różnego rodzaju przedsiębiorstw, przedsięwzięć, grup przedsiębiorczych, ale tylko w jakichś ściśle określonych zasadach. Docelowo tak to by miało funkcjonować. Proszę Państwa, no proszę kierować wszelkie sugestie i opinie na ten temat na mojego mailika, tu się wyświetla, i kierować, i zapraszam na obejrzenie kolejnych filmików. Za poświęcony czas i uwagę bardzo dziękuję.